Cześć, z tej strony Kasper z Rykowiska. Jestem dzisiaj w pierwszym tunelu. Tutaj cała moja przygoda z ostrymi paprykami i sosami się rozpoczęła. Liczę na zbiór niewielki co prawda, ale Caroliny Reaper Yellow i Red. Mam też jeden krzak chocolate. No to on. Nie ma jeszcze tego dużo. Wybarwiło się sporo. Tak naprawdę tutaj już przestałem podlewać. Muszę dzisiaj troszeczkę uzupełnić wodę, bo już jest naprawdę sucho i rośliny, pomimo jeszcze sporej ilości owoców zielonych na krzaku już więdną, więc to będzie potrzebne na pewno dzisiaj porządne nawodnienie, bo jest tu już ziemia jest sucha jak pył. Więc tak, Karoliny, jest trochę jeszcze lemonów, tutaj, tutaj się pojawiły, no i jalapenosów jest trochę już, też na pewno się przydadzą. Super urosły. O, tutaj mamy przepiękny krzak właśnie czekoladowej Caroliny Reaper. No i jalapenosów jest sporo, no ale niestety jeszcze większość niewybarwiona. Także czekamy. Ja zbieram wszystkie Karolinki. No i nastawiam oczywiście mokry sen o Karolinie. Także serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.